Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z gry BeamNG.drive. A dzisiaj, słuchajcie, będziemy robili parkour. I są, słuchajcie, jest, słuchajcie, 6 poziomów. Jest łatwy, średni, ciężki, jeszcze cięższy, insane, czyli w sumie nie wiem, i tedious, czyli chyba niemożliwy. W sumie impossible to niemożliwe, ale dobra. I słuchajcie, na początku mamy malucha, ale nie takiego zwykłego, bo jest to maluch przystosowany do offroadu. Dlatego może być łatwo z tym maluchem. Bo mogą mu koła wystrzelić, jakby się o coś zahaczył. Dobra. Hop. O, dobra. Dobra. O nie! Rozwalił się już, dobra, nieważne, jedziemy dalej. O nie! Koło nam się wykrzywiło, nie mogę cofnąć. Maluch, daj radę! Nie da rady. A nie, czekaj. A, jeszcze raz. Ogólnie ja tu nie będę dawał checkpointów dla utrudnienia. A teraz następnym samochodem będzie Fiat Uno. Fiat Uno będzie następnym samochodem. O, dźwięk. Jedziemy. Jedziemy. Dawaj. Fiat, nie poddawaj się. No, nie, nie. Dobra. Jakoś z tego wybrnę. Jakoś z tego wybrnę. Dobra, jeszcze ostatnia próba dla tego Fiata. Hop, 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 dobra. Trochę wolniej. Trochę wolniej, dobra. Się rozpędzam. Hop. O nie! Dobra. Ja chyba nie dojadę tam nigdy. Dobra, bierzemy teraz coś lepszego. BMW 36 wezmę. <clears throat> Alpina. O, Alpina B3. Ma Alpina B3. Jedziemy. O nie, jak to szybkie jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest. Dobra, tu pomalutku. I w ogóle możliwe, że na kanale wejdzie Das Maluch, dlatego czekajcie na premierę BeamNG Drive. Bo będzie przeróbka Das Maluch. Wyczekujcie, może będzie. Bo ciężko jest to w ogóle nagrać. Ale możecie już oczekiwać na premierę. Dobra, teraz wezmę... Dobra, spróbuję teraz z Scenikiem, bo Scenik jest najlepszy od Alpiny. Wiadomo, bo Scenic zawsze daje radę. Nie reklama. <laughs> Dobra, no ładujesz... Ten Scenic dziwnie ładuje, tak wolno. Dobra, jedziemy. Nie no! Jeszcze raz. Spróbuję ostatni raz z Scenikiem. Czemu mu się lampy tak zbugowały dziwnie? Czemu one są czarne? On to podjedzie? O, podjechał. Dobra, jedziemy. O. Dobra, ja muszę sobie wyrwać zderzak, aby tu wjechać tym Scenikiem. Bo jeszcze sobie auto uszkodziłem, super! Czekajcie. Op. No nie no! Ja tu chyba tym Scenikiem nie wjadę. No nie pojadę tu z tym Scenikiem, nie ma szans. O! Są jednak szanse. O nie, czemu? Nie, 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 nie! Trzymaj się! Nie.
Kurde! Trzeba czegoś lepszego użyć. Bo tak nie może być, słuchajcie. Może rakietowy Citroen? Powinien rakietowy Citroen dać radę. Dobra, ten rakietowy Citroen jest OP w sumie do tego. O nie! Nie, dobra, leci! Nie, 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 nie leci, <laughs> nie leci. Dobra, to nie ma sensu, ten Citroen w ogóle nie skręca. W ogóle ten Citroen jest nie do opanowania. Może Ford Mustang? EcoBoost jakiś. Performance package. W ogóle był Mustang w dieslu? A czemu szyby nie mają tekstury w tym Mustangu, a nawet lampy? Co jest? Aha, no wszystkie lampy nie mają tekstury, wszystkie szyby. I sobie wszystko nie ma cenzury. Jakiej cenzury? Boże, tekstury. Ja gadam. Oj. No ja się utknąłem. Się utknąłem, dobrze. Dobra. Udało mi się. Nie! Dobra. Jakoś z tego wybrnę. Jakoś z tego... Prędzej mi się silnik zepsuje, dobra. Czemu ja zawsze muszę się tam blokować? Ja już nie rozumiem tego, ja tego nie rozumiem. Ja muszę się tam zawsze blokować? No nie wiem, czym, błagam. Odpowiedzcie mi. Dobra, formuła teraz. Ja nie chcę się patyczkować, biorę formułę, bo ja tam nigdy nie pojadę. Nie! Nie, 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 nie! Jeszcze raz. Nie muszę tak szybko, nie muszę właśnie tak szybko. A w ogóle ta formuła się zmieści w tym moście? Zmieści. O!
O nie! Dobra, dała radę! Dała radę! Nieważne, że... Utknęła! Czemu ta formuła nawet nie tyka ziemi? A... Nie! Jedź! Dobra, ja jej trochę pomogę, ja jej trochę pomogę, ja muszę w końcu tam dojechać. Dobrze! Jest! Nie jest. Ej, dobra, ja muszę jej pomóc. Ziomeczku. Dobra, pomogę jej ostatni raz. Pewnie wiem, że napiszecie w komentarzu oszust, ale... No ja już za długo tam nie dojechałem, szczerze. Dobra, a to jest dopiero łatwy poziom. Co ja uszkodziłem już w tej formule? No nie gaśnij. Poczekajcie. A ona ma uszkodzony rozrząd. No nie, to nie rozrząd. Nie! Dobra, teraz ja się już zdenerwowałem. Dlatego, a jak ja już się zdenerwuję, to ja się zdenerwuję. Bugatti. Ja w końcu muszę dojechać na przykład do różowego poziomu, bo ja inaczej nie wiem co. Kurde, też... Dlaczego? Dlaczego? Kurczę no. Nie, nie spalaj. Kurczę, to Bugatti jest za słabe chyba. Nawet za szybkie, a to mocne. O co? O co zahaczyłem? No nie, no to jest tragedia, to jest tragedia, to jest tragedia, to jest tragedia. Nie wiem, potrzebuję jakiejś offroadówki, a ja mam mało offroadówek. Czemu ja o tym wcześniej nie pomyślałem? Ja mam wziąć G-klasę. Ja walę, jestem dzbanem, że nie wziąłem Brabusa, szczerze. Brabus jest offroadowy i szybki. W tobie nadzieja, G-klaso. Nie wywracaj się. Jeszcze raz.
Jestem porażką, jeżeli chodzi o parkury w BeamNG. Tak szczerze. Nie! To ostatnia próba, bo ja nie mogę tu się skoncentrować. Bo ten Mercedes się wywraca i ja się skupiam na tym, aby go opanować. Nie, co? O co? Dobra, ostatnia, już ostatnia próba, bo... Kurczę. Nie, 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 nie. Ten Mercedes nie jest chyba do tego jednak. Bo on się o coś wywraca. Nie, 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 dobra, już, już, uspokój się, Mercedesie. Uspokój się, Mercedesie. Uspokój się, dobra. Teraz tu. Już tam się stało z kołem, nieważne. Dobra. No nie! Oj, zdenerwowałem się teraz za bardzo. Teraz się za bardzo zdenerwowałem. A jak ja się zdenerwuję, to po prostu biorę V10 Destroyera, bo jak ja mam inaczej to przejść? V10 Destroyer, najszybszy samochód w BeamNG. Tylko teraz trzeba go opanować, bo jak ja tu wjadę w sobie tym V10? No właśnie. Zapomniałem, że on może sam latać. Najlepszy samochód fidget spinner, słuchajcie. Patrzcie, co się z nim dzieje. Co się z nim dzieje? Aaaa! To jest 400 godziny! No co ty? Nie, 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 dobra. Jeszcze raz. Nie! Dobra, lecę, tak. Nie, nie, nie. O, dobrze, dobrze. Stój, stój, stój. Dobrze, dobrze. Tu. No nie. Jedź tu. Wiedź.
Gadam, że ja już coś zepsułem. Dobra, ostatnia próba tym autem. Nie! Może... Dobrze! Dobrze, leć, leć! Nie, nie, nie tu, nie tu! Przynajmniej mogę sobie dobrze pojechać. Co z tym kołem? To jest! A! Nie no, co tu się dzieje? Najlepszy fidget spinner. Najlepszy fidget spinner, słuchajcie. Jest w tym miejscu. 500 kręci! Najlepszy fidget spinner świata. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Nie udało mi się przejść całego parkouru, bo ten tunel mnie zniszczył, pokonał. Ale jeżeli chcecie, abym go przeszedł, to zostawcie łapkę w górę, subika, komentarz i dzwoneczek. Miała!